Robimy sobie, no, takiego małego tripka.
A co się stało?
Co ty kurde?
Czemu rączki są w górze?
A ty co się?
A nic, nic, bo tu kolega mnie potrącił przed chwilą, ja tylko
A, i się chwalisz, że kolega cię
powiem.
No i co?
potrącił.
Nie, bo ja, wie pan, panowie, ja wam nie przeszkadzam, do widzenia. Robię duszki.
No pucuj się już, raus, kurwa!
Kurwa, jakiś konfident jebany.
Ej, o...
Uciekaj już!
Ty jak już zacząłeś temat, to go
Przepraszam, przepraszam.
Pierdalaj stąd.
skończ!
Nie, nie, ja nie chciałem do was tak naprawdę, ja tylko chciałem przejść, zostawcie mnie, błagam.
Co nie, co nie?
Za zatrzymaj się, powiedziałem.
Stój.
Nie no.
Już! Co ty robisz?
O co chodzi?
Ej, o chuj chodzi.
Co ty się tak kurwa sapiesz? Nie jesteś na komendzie.
Przepraszam, przepraszam. Halo?
Co ci zwieracze puściłem, bo coś je.
A ty co?
Dzięki za furmankę, panowie.
Stój, kurwa, stój, mówię, stój!
Kurwa, co jest? Odjebali go?
Pierdalamy szybko.
Wsiadaj, wsiadaj.
Jebać cię ty kurwo jebana konfidencie! Pierdol się! Zamknij pizdę, bo ci jebnę!
Dobra, panowie. Robimy kurwa napad.
<gasps> Kurwa.
Chodź, Martin, poprowadzić.
A, czyli już mi ufacie. Widzicie, mówiłem, że się nauczyłem. Chłopcze.
O kurwa.
O
Jezu, oło!
O Jezu, o
kurwa!
Oło, oło, Marty, oło, oło!
Jezu, o Jezu, ała, a, o kurwa, o Jezu, o Jezu, o, o, o matko, o Jezu, o Jezu, o kurwa.
Oło, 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 oło! Oło, oło! Kurwa Martin, oło!
O kurwa.
Dobra, wysiadać.
Ty, gdzie my jesteśmy, panowie?
Dobra, Martin, ręce do góry, nie ruszaj się. Silny.
Nie umiem przejść, kurwa, są za duże bary!
Menela zrób, Menela.
Panowie, co jest kurwa Peter?
Odwróć się i idź do przodu.
Gdzie my w ogóle jesteśmy, panowie? O co tu kurwa chodzi?
Idź do przodu i nie marudź!
Słuchaj, Martin, nie chcieliśmy tego robić, ale dostaliśmy informację, że współpracowałeś po cichu z Grande.
Co kurwa?
Zdradziłeś nas. Idź do przodu.
Panowie, to nie jest prawda.
Nie odwracaj się.
Kto wam to powiedział?
Jak to to nie jest prawda?
Z jakim kurwa grande?
Czemu?
Czopek nam to powiedział. Czopek nam to powiedział.
Lafiryna się puco...
Czopek?
To...
No.
Przecież Czopka odpierdoliliśmy za to, że był frajerem, a wy mu wierzycie?
Zagramy teraz w ruletkę. Zobaczymy, słuchaj, czy mam nabój w magazynku.
Dobra, szykuj się.
Nie, poczekajcie, to trzeba wyjaśnić. Nie będziemy grać żadną ruletkę, panowie.
Przepraszam, Martin.
Ale...
Przepraszam.
Martin! Na chuj się pocałowałeś grandę, skoczyć jak lafirynda, tyle w temacie.
Oj. Chyba, chyba nie ma. No spróbujmy jeszcze raz.
Czekaj, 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 teraz ja. Ty, kurwa nie działa.
It's just a prank, bro.
Prank!
Ja pieprzę. Panowie.
Eee.
Panowie, wystraszyłem się na śmierć.
Ale żeśmy cię zrobili. <laughs>
Ty, dobra, bo ja tu kurwa nic nie widzę.
Dobra, kurwa, rączki do góry! Rączki do góry, kurwa. Dostałem
Ej, dobra, Martin,
Martin, co?
informację.
żartow- żartowaliśmy, kurwa, no.
Do przodu, kurwa!
Co ty?
Nie odwracaj się do mnie. Do przodu. Nie będziecie nigdy więcej śmiać się z moich umiejętności w samochodzie.
My.
Od teraz ja prowadzę każdą trasę i nie chcę słyszeć słowa na temat mojej jazdy, kurwa, jasne?
Ale ja przecież szanuję twoją jazdę, przecież ja nigdy nie powiedziałem złego słowa o tobie.
No dobra, Martin. Po to masz ksywę driver, żebyś jeździł.
No i nie ma problemu, panowie.
No, no to piąteczka, zbijamy.
Piąteczka, piąteczka zbijana. Pyk.
Ty. O Jezu.
Oło! O Jezu.
O Jezu.
Kurwa, panowie.
Patrzcie, jak się wozi, kurwa. Ej, farmer. Elo, kurwa.
<laughs>
<laughs> Jak się złożył, ja pierdolę. No strzałowiec. To wszystkie.
Dobra, kurwa, krótka piłka, albo kupujesz kurwa to, albo cię odpierdolę, proste pytanie.
Towar. No ode mnie wziął.
Ty, spierdala.
O kurwa.
O ty kurwo.
Dzwoni na psiarskie śmieć, dawaj go na pizdę. Dawaj, dawaj, kopa.
Odsuńcie się, odsuńcie się, bo jak...
O Jezu, ała, ała, o kurwa, ała.
I kurwa, zbrudził mi butelkę.
Sorry, Peter, sorry, ale jak rozbieg wziąłem, to kurwa.
Dobra, zawijamy się, zawijamy się. O Jezu, o Jezu.
A.
Oło, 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 oło.
O kurwa, kurwa.
O, do piweczka, idealnie, jeszcze szczurek, nosek.
Ale ty jesteś gruby kapelusznik w sumie.
O ty kurwa, śmietniku jebany. Dawaj, starucha.
O ty!
I myk, i pyk z łokcia.
Czekaj, kapelusznik wstał!
I kurwa, o ty skurwysynu stary. Ty, jeszcze jeden idzie. Pa, pa go, zobacz, zobacz. Pyk!
Ups.
Dzięki, Peter. Dobre podanie. <laughs>
Ups. Ojejku. Chyba pan się wywrócił, bo nie zauważył auta. Zatrzymaj się, kurwa, ciulu.
L S P D!
L S P D, L S
Zatrzymaj się, mówię.
Konfidencie, zatrzymaj się!
P D jest na sześciu!
Stój.
Dobra, Marek, wyciągaj rakietnicę.
Ło kurwa, jaki czarodziej.
Co? Co to było?
Ten to jest dopiero driver jebany.
Ty on kurwa. Jaki jest...
O, i chuj.
O kurwa.
O Jezu. Kurwa.
<clears throat>
Panowie, portfel wam wypadł, kurwa.
Kurwa. A to nie, to nie trzeba.
Proszę.
Ała.
A witam. Da pan tutaj, proszę.
Proszę bardzo, pan poczeka, bo tam jeszcze sto dolarów
Ty, silny, co się stało?
Boli kurwa ma.
wypadła. O, pan musi
Rozumiem, rozumiem.
Ej, Peter.
wysiąść, żebym panu dał to sto
Peter,
A to
dolarówkę.
bo...
nie, no wie pan, nogi bolą bo po tym wypadku.
Zaraz. Nie? No dobra, dobra. No to nie ma za co.
Peter, bo silny nam zasnął, tak powiem.
No, kurwa, silny.
O, to zasłab, weź może napraw samochód
Ja
Zaraz może
czy coś.
pierdolę.
pomożemy.
Każdy może śpiewać, każdy wiem, że macie jakieś talenty. Pokażcie je teraz. Oczywiście, wędka. To jest to. Może ksiądz też, ksiądz, ksiądz rzuci to palenie, proszę księdza. Księże, proszę rzucić.
O, oj, oj.
Pięknie. Bębenki, bongosy. I jedziemy, powtarzamy za mną. Bóg jest tu.
Ej, silny pa, kolo nie ma nóg. O kurwa, magik. Co jest kurwa prujesz, lamusie? <laughs> Ale kurwa sierpa mu zajebałem, widziałeś?
To.
O kurwa, coście mu zrobili? Jezu, coście mu zrobili?
A to finisher był chyba z W W S, o?
No dobra, dobra, no to po drodze.
O kurwa! Peter!
No nieźle go wypierdolił.
No dobra, dobra, no to po drodze.
O kurwa!
Pa, ej. Ten czerwony.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Łamiemy go? Dobra, pędzę za nim.
Dasz radę.
Xayoo załatw mi slota. Twój znajomy z
L S P D, zatrzymaj się, zjedź na pobocze!
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
L S P D!
O matko.
L S P D, zatrzymaj się!
Zatrzymaj się, zatrzymaj się!
L S P D, ręce, ręce, ręce!
Ręce do góry, ręce
To ty pedał!
Ręce!
do góry, ręce do góry.
Rączki, rączki.
Co ty
Schowaj klameczkę.
Wyrzuć tą,
klamkę wyciągnął?
Co to jest za klameczka?
wyrzuć tą klamkę.
A to od drzwi.
To, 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 dobra, jesteś zatrzymany.
Dobra, zgarniaj go.
Wy, kurwa, ten Sebastian, no.
Masz prawo zamknąć mordę.
L S P D jesteś...
Dobra, kurwa, zamknij gębę. Masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz lub zrobisz będzie użyte przeciwko tobie w sądzie.
Dobra, dobra, pomarańczowy.
Celujcie do niego, co wy robicie?
No czekaj, zaleję picie.
Kurwa, łapki, łapki do góry. A, no tak.
L S P D na ziemię.
Kajdanki się chyba popsuły.
Wyjmij ikonę.
Dobra, biorę zakładnika.
Weźcie zakładnika ze sobą, zostawcie go przed sklepem i macie wolny przejazd.
Cicho bądź, bo go odstrzelę, mówię.
Dobra. Wsiadamy do auta i celujemy ciągle w zakładnika. Jeden zły ruch i zakładnika nie będzie.
Ja celuję do niego, ja celuję do niego.
Ciągle celuję, ciągle celuję! Celuję jeszcze!
L S P D, zatrzymaj pojazd!
Ej, Django, Django,
L S P D!
L S P D!
uspokój się.
L S P D, zatrzymajcie się!
Dokładnie tak było.
L S P D, potrąciliście pumę!
L S P D, potrąciłeś pumę, ty cwelu.
L S P D!
Dobra, molele. Tunelu.
Molele?
Tak, strzelajcie. Dobra, kurwa, gleba, gleba, gleba!
Gleba, gleba, gleba!
Gleba, gleba!
Dobra, dobra, spadamy, spadamy. Siadać, siadać.
Celujemy, celujemy!
Cwele.
A, bądź martwy już. <laughs> Morelki!
Morele, morele, morele! Kurwa jazda!
Ciszej, ciszej.
Jazda, panowie!
Ciszej, ciszej.
Oj.
Uhu!
Ale to nasz pierwszy udany wspólny napad!
Ja pierdolę. No, widzicie, mówiłem, że się uda. Wiara w siebie.
Ale łatwiutko z frajerami.
Woohoo!
Wiara w siebie jest najważniejsza.
Łapka w górę, jeb, kurwa.
Bez wiary w siebie nic więcej nie będzie.
Dobra, panowie. To nasz pierwszy udany w pełni napad.
Debilami się.
To co, piąteczki, piąteczki, panowie?
Musimy, musimy się jakoś nazwać. Morelowy postrach.
O, to jest dobre.
MORELOWY postrach gitara.
Proszę pani, proszę pani, bo y, mam jakiś, jakiś problem mam, bo kupiłem,
Najwyżej na kolana je.
Jaki?
kupiłem nowy telefon i tam naobiecywali różnych rzeczy, ale brakuje w nim pani numeru.
No. A- <laughs> Aha, rozumiem. <laughs> O i, i co w związku pan by, pan by chciał mój numer, a,
Tak, jakby, jak, jakby, no pewnie, że tak.
a, a, ale my się nie znamy.
No tak, tak, Martin jestem.
E, Mija, miło mi.
Marin Krasuski.
No ja rozumiem, rozumiem. <laughs> Tylko jest, wie pan, mamy bardzo dużo wolnych kobiet na wyspie.
Dobra, nie to nie, kurwa.
<laughs>
Dobra, Martin, jedziemy, bo tu kurwa jakaś szmula.
Chłopaki, jebać.
Gazu.
Jebać te baby, przepraszam was.
Lecimy, kurwa, komuś spuścić w pierdol. Ej, dawajcie, mam pomysł. Wiecie, co robimy? Podjeżdżamy do jakiegoś cwela, kopiemy go i spierdalamy.
No. Dobra.
No i to jest zacny pomysł.
Ej, bo tam jakiś konfident się czai.
Ała, znowu.
Dawajcie konfidenta, dawajcie konfidenta.
Gdzie?
Chodźcie. Tu. Co jest, konfidencie? Złaź z tego skuteru.
Co jest?
No i co? Złaź ze
Już.
No już.
skutera.
Co jest, konfident?
Co?
O co chodzi, panowie? Ja nie wiem, o co chodzi.
Co tam wyrzuciłeś?
Co wyrzuciłem? Nic nie wyrzuciłem.
Zobacz, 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 co wyrzucił, zobacz.
Jest prawo jazdy na skuter?
Co ja wyrzuciłem?
Kokainka.
Ja nic nie wyrzuciłem, panowie.
<laughs>
Nie, no weź ten kij schowaj, nie bij mnie, proszę.
Dobra, słuchaj, słuchaj, Gagusiu. Pokaż, co tu masz przy sobie.
Ej, w ogóle czemu jest radio w skuterze?
Panowie, ja nic nie zrobiłem, ja jestem tylko sobie kierowcą komputerem.
Chodźcie w ciemną ulicę.
<laughs> Czemu go zawijamy?
Panowie, ja nic nie wiem.
Co, co nic nie wiesz? Co nic nie wiesz? Co, co? Na chuj ci ta słuchawka, konfidencie, co?
Panie, ja to mam...
I czemu łysy jesteś rudy pewnie?
Co, co rudy? Nie rudy, proszę pan.
Nagrywasz tę rozmowę?
Nie, nie mam telefonu, proszę pana, zabrał mi pan.
O czekaj, czekaj, rozjebię mu to złotóweczkę.
Któryś z panów.
Czekaj, rozjebię mu to, weź się odsuń. Co ty, kurwa?
Dobra. A! Dobra, już nie działa, zepsuło się.
No.
Ja to dobry chłopak, panowie.
Ty.
Mam rękę postrzeloną.
Dobra, to co, umrę czy nie? To, to ja ci pomogę.
Dobra, silny. Zajeb mu.
Pan, pan nie bije.
Odwróć się.
Pan nie bije.
Ty konfidencie, bo w moim sercu
Zajeb, zajeb konfidentowi. Zajeb mu.
Panie.
tylko Mokotów, jebać tych z wudu i tych kanonów.
Pan nie bije. Panie. O! O! Ała! O!
Konfidencie, co ty sobie myślisz?
O! O!
Dobra, zadzwonię mu po pogotowie i idziemy stąd, co?
Te.
O! O!
Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
O Jezu, o, o kurwa.
<laughs>
O.
Sorry, sorry, Peter.
Dawaj do Buffalo.
O! A!
Skuterek jest tutaj odstawiony.
Tak?
I pan uważa bardziej na tym skuterku.
Jak państwo...
No bo się znowu pan wywróci.
Jak państwo jeździ? Jak, jak państwo jeździ tym samochodem?
No, tu pedał gazu trzeba wcisnąć i sprzęgło.
W sensie?
Panowie, zrzuta dla Martina. Ja mu daję cały hajs i niech coś kupuje.
Ja pieprzę, chłopaki, naprawdę?
Czekaj, czekaj. Weź Primo Custom. A zresztą, no weź co chcesz.
No dobra.
Twój hajs. Twój hajs, weź co chcesz.
Nie, ja ci ufam, Peter.
O kurwa.
No to...
Peter! Kurwo!
<laughs>
Szyby ma kruche.
O kurwa, to jest gorzej niż Buffalo.
O ja, o!
O, kurwa, o.
Ej, chłopacy, może jeszcze jest na gwarancji.
O. O.
Ej, chcesz kupić brykę? Zielony?
O kurwa,
No i latarunia. No co?
To jakiś akrobata, uważaj silny. <laughs> Dobra, idziemy po następny chyba, co panowie?
Tak, po następny primo. Chłopaki, zrobić Batmana?
Ale jakiego Batmana?
O, takiego. Pa. I na łeb cwelowi. O kurwa. O Jezu. O Jezu. O kurwa. Ach, nie trafiłem.
O.
Witajcie pani medycy.
Ja pierdolę, to wy znowu.
Bo, bo on upadł i upadł i nie umie wstać, bo go noga boli. Ja mu powiedziałem, gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Czekaj, tą nogę. No i, no i bardzo dobrze mu powiedziałeś.
Teraz ci dam.
No ty masz na co dzień, Peter.
No trzymaj, trzymaj, no. No masz, no.
Dzięki. Ła!
O kurwa. Ty, ale wysoki skok, nieźle. Tylko nie mów, że się zepsuł.
<laughs> No chyba się popsuł.
No nie, rowerek. Rowerek.
Ty, nie chcemy mieć prawdziwego L S P D?
Ale to ja prowadzę w takim razie, dobra?
Dobra, otwieraj, otwieraj to.
O kurwa, panowie, panowie, panowie.
Lalalala.
A, w sumie dowody widzieli, więc...
Mamy piękną pogodę. Przepraszam, mógłbym się ogniem poczęstować?
O co tu za bandyto?
Co zrobił?
Jaki kapelusz.
Co zrobił? Dobrze, panowie policjanci.
Eee.
Do więzienia z kryminalistami.
Wsadzaj tego jednego do wozu.
Wsadzony. To poczekamy tam na ciebie, frajerze.
Wsadzony już, dobra, wsiadajcie. Ten na kolankach pojedzie.
Chyba z kodu trzydzieści siedem.
Bardzo dobrze, panie kominiarzu. Wszystkich tych do więzienia, tych złych ludzi. Dobrze, szanuję policję.
Dziękuję, panowie. Tak, dziękuję, miłego dnia.
Trzymajcie się zdrówko, szerokości.
Pucujcie się, kurwa, lam. No, kurwa go. H W D P. Dzień dobry panu, podwieźć pana, bo widzę, że pan biegnie.
Dzień dobry panu. Potrzebuję... Ojej!
Uważaj! Grande, uważaj.
Potrzebuje pan podwózki?
Znaczy ja tutaj do garażu głównego tylko.
Dobrze, dobrze.
No to pan wsiada na szybko.
Po, podwieziemy. Proszę wsiadać.
Na główny tutaj, tak?
Na główny garaż jedź.
No na którykolwiek, no to obojętne.
Dobra, zamknij gębę. Siedź cicho, wkładam ci skarpety do gęby.
Kurwa.
O kurwa.
Kurwa silny. Ja pierdolę. Dobra, wysiadaj na chwilę, wysiadaj. Wysiadaj, tylko cicho.
Wysiadaj!
Wysiadaj!
Masz być cicho, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, bo cię odcielę.
Jaka orka, kurwa.
Cicho, cicho. Cicho, bo ci łeb odstrzelę.
Dobra, ja go odpierdalam, kurwa, wkurwił mnie teraz.
Uspokój się, uspokój się, uspokój się. Cicho mówię, cicho, cicho.
Nie, już za późno.
Witaj, dobra kierowca!
Ale teraz mnie... To, to.
Ja myło cię.
Może teraz to inni będzie i...
Kurwa, ciągu!
Jezu, o Jezu, o Jezu,
O kurwa!
Schowaj ten telefon, schowaj ten telefon, schowaj ten telefon. Kurwa, telefon masz.
Schowaj kurwa telefon, bo cię odpierdolę! Łódka morda!
Spokój się.
Panowie, proszę, zostawcie mnie, naprawdę, ja mogę zapłacić cokolwiek.
Łódka chyba morda ma być!
Mogę zapłacić, ja mam pieniędzy dużo.
Ile?
Co? Ile masz?
Odsuń się,
Jak masz dużo, to
Nie
odsuń się.
wyjmiemy sobie
wiem, panowie.
Jak go dźgnę, to lać będzie.
sami.
Lać będzie, jak go dźgnął.
Ja wam panu tak, no, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy bym panu wystarczyło.
Bo siekam go na siusiu.
Tak, dobra, dobra, dobra.
Na siusiu go podjeżdżam. Ilu?
Nie, pięćdziesiąt tysięcy,
Ilu? Ilu?
Pięćdziesiąt?
człowieku.
Słuchasz ze skarpetą w mordzie? Ty.
Chyba uważaj, bo ty straszny.
Poświęcenie
A to nie już.
dla roli.
Gdzie jest bankomat?
La la la.
Daję kawkę!
Tu jest bankomatu.
<laughs>
Wypłaca, wypłaca.
Wypłata pieniążki!
Ślepiko, ty tam lepiej się uspokoił, bo ja ci tutaj rozwalę.
Wyciągam ci skarpetę z
Zamknij
O,
mordy.
mordę!
ty lepiej uważaj, bo ja ci kasiu rozwalę. Lepiej uważaj.
A jakie mam gwarancje, panowie, że mnie
O,
Zamknij mordę, wyciągaj
puścicie?
tak, o, o, o,
kasa!
Dawaj kasę, kurwa!
Ale jaką mi panowie dają?
Dawaj,
Jaką mi panowie
Kurika, au
wyciągaj!
gwarancję dają? Ale...
Ojej,
Panowie, jaką mi panowie dają gwarancję, że mi panowie wypuszczą?
Kurwa!
Stuprocentową.
Ciuciu, dawaj pieniądze.
To...
Ojej!
Odciąć się, odciąć się, odciąć się, odciąć się. Bo teraz nie ma już wyjściu. Odciąć się, odciąć się, odciąć się, odciąć się,
Panowie, po karetkę zadzwońcie, proszę!
Ja myślałem, że on gołe
odciąć się.
Panowie!
piątki.
Panowie, po karetkę!
A mu z kolby zajebałem.
Proszę, po medyków! Proszę!
O, jeszcze jedno, Kosiu,
Panowie!
To nie tat na siedonko!
Kosiu, jeszcze jedno.
Proszę stawać i wyciągać
Odciąć się.
Po medyków!
pieniążki.
Dziecku, dziecku, o, jeszcze masz siusiu, o, będzie siusiu, będzie siusiu.
Proszę! Panowie!
Odsuń się, odsuń się!
Ja konfidentu, ja
Po medyków
Odsuń się, grandy, odsuń się,
konfidentu, ja konfidentu,
zadzwońcie, panowie!
grandy, odsuń się, grandy, kurwa, odsuń się, jak pierdolny, ty kurwa!
o. Odsuwam się. O ja pierdolę.
Spierdalamy!
Uciekamy, uciekamy.
Panowie, po medyków! Po medyków zadzwońcie!
Jakim cudem się w sieci?
Proszę!
Bo jakich medyków? Nie znam medyków. Sądziłem, że ma twardszą szczękę.
O nie, nie.
<laughs>
To nie, co to my w Korei.
Kurwa, on był cieniasem!
Nie wiem. Bunkier pewnie.
Au.
Trzeba wziąć inny pre...
No kurwa mać. <laughs> Ja pierdolę, o co tu chodzi?